Witam wszystkich w Wilcze Hobby. Teraz długo wyczekiwana figurka, dokładnie Władca Wilczego Stada. Instrukcja jest tutaj nam zupełnie niepotrzebna. Pierwsza jest zwykła płytka czarna. Głowa posiada podwójny nadruk. Kolejnym elementem jest tors. Z ekstra nadrukiem jest spięcie płaszcza, a na rączkach wystaje kolczuga. Z tyłu jest dalsza część płaszcza lub też kaptura oraz szycie ubranka. Po prostu jest to idealna figurka pod ciężko zbrojnego rycerza. Nóżki mają nadrukowane buciki oraz nadruk kolczugi, ale tylko z przodu. Do kompletu dostajemy odlew wilka, więc po zakupie kilku figurek można stworzyć swoją własną watachę. Mamy również kaptur, który być może nada się dla łuczników, chyba że ten wystający element będzie nam przeszkadzał. Jest też tarcza oraz długi miecz. I na koniec jest płaszcz, który ma bardzo ciekawą fakturę. Składanie jest bardzo proste. Nóżki możemy przyczepić, na to idzie torsik, potem zakładamy pelerynę, którą tutaj delikatnie podgniemy i główka. Teraz zakładamy kaptur. Zobaczcie, jak super pasuje on do płaszczyku oraz do nadruku na naszym torsiku. Teraz musimy podejść do miecza, ale na pewno coś nam odpadnie. Zawsze mam problemy z mocowaniem rzeczy w rączkach. I na koniec tarcza. Jest nowy herb, zmieniony w stosunku do starego, ale wygląd jest ekstra. Zresztą sami zobaczcie. To już wszystko. Mam nadzieję, że i Wam również się podoba. Obiecuję, że na pewno na podstawie tej figurki stworzymy ciężko zbrojnego rycerza. Do następnego razu.